Dryń, dryń! Ktoś dzwoni do frajdomku.
Halo? Aha, aha. O, jej, zaraz będziemy. Do zobaczonka.
Kto to Goofy?
Dzwoniły łasice. Chcą nam coś pokazać na bagnie ogromnych ryb. Tu jakaś różowa niespodzianka.
O, ja kocham niespodzianki!
No to ruszajmy! Hej, Kaszujek i Łasicowska!
Siemaneczko!
Co to za niespodzianka?
Sami zobaczcie, jest w wodzie!
Ale tu różowo.
Przyniosłem trochę różowej paciai z zaczarowanego lasu deszczowego.
Czy jesteś pewien, że tylko trochę?
Potem Łasicowska kazała nam to włożyć do bagna.
I różowa plama zaczęła rosnąć.
I tak rosła,
aż się całe bagno zaróżowiło. Ładnie, co nie?
O, coś mi się zdaje, że ryby od tego chorują. Wezwijmy krystaliczną Krystal!
Świetny pomysł, Frajdek! Krystal zna się na ochronie środowiska.
Chwileczkę!
Uwaga, zielony alarm! Wzywam krystaliczną Krystal. Awaryjna sytuacja na wyspie ogromnych ryb. Nie potrzebujemy tu krystalicznej Krystal. Różowy kolorek nie jest zły.
Hurra!
Ale super! Latający statek Krystal, morska gwiazda!
Dagote, kochani!
Hejka, Krystal!
Jak mogę pomóc? Jej, różowa woda!
Nie mylisz się!
Pięknie jest.
Nie uważasz, że teraz nasze bagno wygląda ładniej?
Wygląda ładnie, ale coś tu jest nie tak. Muszę się lepiej przyjrzeć. To są różowe algi, pewien rodzaj bakterii. Rośliny bagienne od nich więdną, a zwierzęta ich nie lubią. A ryby od nich chorują.
Krystal, co możemy zrobić, żeby naprawić nasz błąd?
Najpierw pomóżcie mi wyjąć z morskiej gwiazdy super odkurzacz i przerzucić go do Mikiego. Potem wyciągniemy z bagna wszystkie różowe algi, a następnie oczyścimy zwierzęta. Chodźcie!
Robi się!
Gotowi do akcji oczyszczania?
Do roboty!
Jasne!
Uwaga, Miki, łap!
Hej, bierzmy się do pracy!
Dobrze, tak! Hurra! Algi znikają!
Super!
Dobra nasza ekipo!
Kolejna porcja różowych alg uprzątnięta.
Świetna robota! Teraz pora na zwierzęta.
Zaraz będziecie czyściutkie.
Jeszcze chwila, żabki. I już.
Ciężko zmywa się algi z żółwi wodnych. Upsik.
Wybacz.
Bardzo nam przykro, że pochorowałeś się od tych alg.
Jeszcze na nosie.
No i gotowe.
Przepraszamy, bagnisty olbrzymie. Dawaj grzbiet, wyszorujemy cię.
O, spójrzcie na bagno. Wygląda tak jak przedtem.
Bagnisty olbrzym już czuje się o wiele lepiej.
Podobnie jak inne zwierzęta. Co o tym myślisz, Krystal? Oczyściliśmy już bagno?
Wygląda świetnie. Dobra robota, kochani.
Chociaż to wygląda na dobrą zabawę, musimy bardzo uważać, co wrzucamy do wody. Wszystko ma swoje miejsce i jeśli coś pomieszamy, możemy skrzywdzić inne żywe istoty. Na szczęście Mickey i jego ekipa naprawili szkody. Dbajmy o naszą planetę Disney Junior.
Subskrybuj, by znaleźć więcej filmów i włącz Disney Junior, gdzie obejrzysz swoje ulubione seriale.